Jo, cześć siemanko, witajcie moi drodzy bardzo serdecznie. Witajcie w takim krótkim odcinku, materiale informacyjnym zapowiadającym piątkowy streamek. Pierwszy streamek na moim kanale. Stream ogólnie zacznie się tak około godziny 20, no i potrwa, myślę, tak do północy. Myślę, że tyle póki co na sam początek wystarczy. Do tego jeszcze dzisiaj, tak samo jak oglądacie ten materiał, pojawi się na karcie społeczności ankieta, w której przedstawię kilka bądź kilkanaście propozycji różnych gierek, które mogę Wam przedstawić na streamach i możecie tam zagłosować, które gierki byście obejrzeli najchętniej. A oprócz tego również możecie w komentarzach zamieszczać inne propozycje, które ewentualnie w ankiecie się nie pojawiły. Same streamki myślę, że już standardowo co tydzień w piątek o tej 20 będą się pojawiać. W przyszłości może jeszcze rozważę, żeby pojawiały się częściej, ale póki co, przynajmniej na samym początku, myślę, że co piątek o 20 będzie dobrze. Zresztą możecie się wypowiedzieć na ten temat również w komentarzach. To tyle, jeśli chodzi o ten materiał informacyjny. Widzimy się oczywiście właśnie w piąteczek o 20 na streamku. Wszystkich serdecznie zapraszam. Więc do usłyszenia i dziany.